Spójrz na ten zbiór, to jasna rzecz, że więcej chyba już nie da się mieć. Można zazdrościć mi, że wszystko mam, czego chcę. Czy widzisz ten cudowny blask? Tych skarbów dotąd nie widział nikt z was. Do szczęścia mało mi brak. Wiem, że uważasz tak. Mam przysiadów pokłady niemałe i co to się w kolekcji sumnej. Chcesz? To mogę ci dać, są wspaniałe. Ale cóż, kiedy ja więcej chcę. Chciałabym być tam, gdzie ludzie są, zobaczyć ich najprawdziwszy taniec, jak płyną lekko tak przy pomocy, ach, nóg. Płetwy na ziemi nie sprawdzą się, bo stopy mieć trzeba, by stanąć na nich i po ulicach móc, jak oni mówią to, iść. Chcę mieszkać tam, kiedy jest cień lub w słońcu brodzić przez cały dzień. W tym świecie żyć, w tym świecie żyć naprawdę chcę. Chciałabym stąd uciec na ląd nazwany ziemią. Śnię o tym, że przytuli mnie nadmorski wiatr. Na ziemi tej dzieciom jest lżej, ojcowie córki rozumieją. Bez zmuszania do pływania mija tam czas. Chcę poznać już, co z nich każdy wie, bo chcę na pytania me odpowiedzi, co to ogień i ciemno rozprasza cień. Gdy przyjdzie czas, chciałabym raz wreszcie zobaczyć wspaniały świat. W tym świecie żyć wolno już być.
Naprawdę chcę.